Witam serdecznie na kolejnym gniocie, jest już dosyć późno, a robiliśmy dzisiaj z sąsiadem od rana i tak, furtka tutaj zrobiona. Tą budę to ja wiem, to trzeba gdzieś ułożyć i może coś jeszcze się z niej wymyśli, ale ona jest ciężka, to tam goście mi się zapowiedzieli, za miesiąc gdzieś to pewnie wtedy to się ogarnie, bo to też z trzy cztery osoby by się przydały. Tutaj furteczka zrobiona, dzisiaj nie dotykam, jutro się tutaj zamontuje ten brakujący element. Gdzieś tam mam takie przęsło wybrakowane z jednej strony, to będzie akurat, żeby je dociąć. O, tamte blaszki, patrzcie, jeszcze nie zamówiłem. Teraz do was mówię, mi się przypomniało. Wiecie, te końcowe. Dobra, tutaj jeszcze muszę podkopać, trochę piachu jeszcze mu tu się nawiozło z tego, co nam zostało. No ale nie o tym. Ile my dzisiaj z sąsiadem zrobiliśmy, ja to się zaraz obalę, no. Już naprawdę, nie mam siły. Ile słupków dzisiaj zalaliśmy? Liczyliśmy przed chwilą, tam od samego końca. Tu za garażem, za tym też zrobię ogrodzenie. Niech już będzie. I tutaj kawał. Liczyliśmy chyba dwadzieścia trzy, no to razy dwa i pół metra. No jeszcze furtka tutaj dojdzie, to nawet dwadzieścia dwa razy dwa i pół metra to czterdzieści cztery i na pół, no ponad pięćdziesiąt metrów. Na pewno pięćdziesiąt pięć, o ile dobrze liczę. Ojejku, roboty poszły. Ja już rano jak zapakowałem całą przyczepę piachu szpadlem, to już myślałem, że nie mam siły, a się okazało, że jeszcze jedną zapakowałem, bo nam brakło. No ale jest zrobione, no. Elegancko, po linii, luks, sznureczek idzie po granicy. Porobione. I jutro przykręcanie przęseł. Przykręcanie przęseł też nie będzie takie na luzie, żeby je tylko przykręcić, to by był luz, ale niestety wiecie, w jednych miejscach jest trochę wyżej, w drugich trochę niżej. Ja to bym tak robił, że jeden panel trochę wyżej, drugi trochę niżej i, i tyle. No ale sąsiad mówi, że tak nie może być, musi być równiutko, tu trzeba gdzie trzeba, to trzeba podkopać i tyle, bo się ludzie będą śmiać. Ja mówię, jacy ludzie, przecież tu nikt nie chodzi, ja tu w życiu kogoś nie widziałem, bo z tej strony grzybów nie ma w ogóle i grzybiarze tu też nie chodzą. No ale no co, równo to równo, no w końcu to się robi na lata, przynajmniej taką mam nadzieję. Myślałem, że ten drewniany płot też na parę lat starczy, ale to naprawdę odcina się tą siatkę leśną i te słupki się same obalają. One się tylko trzymają na, na tej siatce i co któryś jest trochę sztywniejszy, ale jak go się pchnie, to też się obala. O, zresztą tutaj widzicie, jak się nie trafi, że ten słupek ma być w tym samym miejscu, to nie ma problemu. Gorzej jak w tym samym, to trzeba tą końcówkę też wykopać. Ale dzisiaj nam na te dwadzieścia parę słupków tak chyba tylko raz czy dwa się zdarzyło, że akurat ten sam dołek wyszedł, bo te chyba były co trzy metry, a te są co dwa i pół. No to tak nie zawsze wyjdzie. No i na tym można sobie, wiecie, trochę posterować, bo się trafi na korzeń, to można obok A jak robimy tutaj panele, no to panelowo nie da rady. No musi być w tym miejscu, co wychodzi, korzeń, nie korzeń. Wszystko trzeba było dzisiaj ciąć, no a tu jest las. Tutaj to jeszcze luz, bo tu nie jest taki gęsty, ale tam bliżej garażu, no to jest drzewo przy drzewie, krzak przy krzaku. No i tych korzeni trochę było, ale jakoś się udało. Moje główne zadanie dzisiaj, co zresztą pewnie widać po moim ubiorze, to było rozrabianie betonu, ale przy betoniarce to całkiem przyjemna robota, nie taka ciężka. I tylko dowoziłem i latałem w tej nazad, a sąsiad obsadzał słupki. No i tak o, i furtka tutaj zrobiona, tam gdzie była tamta, drzwi do lasu, żeby były. Trochę tutaj daleko, myślałem, żeby zrobić tam wcześniej, ale tam pełno krzaków mi rośnie. To by było takie wyjście, to jeszcze pewnie mi obrośnie i bym prosto w krzaki wchodził, a tu jest akurat taki większy luz. No to niech już tutaj będą te drzwi do lasu. O, teraz mi się przypomniało. A co ty tu robisz, białoczub? I bocianek jest. One to lubią gdzieś po tym drzewie się kręcić, ale ole wyjadły. To jeszcze rano było pełno słonecznika. I tak zobaczyłem, że jeszcze dużo słonecznika. Rano wrzuciłem tutaj kamerę do środka. Jak coś się nagrało, to wrzucę wam, wiecie, pod melodyjkę na sam koniec tego gniota, a jak się nie nagrało, to wytnę, <laughs> to nie będzie tego w gniocie. Więc jak słyszycie, że to mówię, to na końcu gniota będziecie mieli tutaj ptaszki leśne, które do mnie przylatują, a ja lecę im trochę dosypię. Żeby ogrodzić całą działkę, no to jeszcze kawał. Jeszcze trochę trzeba pozbierać, pokupować materiału, no i porobić. No ale już idzie, idzie do przodu, no widać efekty, no będzie widać, jak już tutaj założymy te przęsła, ale to kawał, no dotąd, tak o, do Lublina będzie akurat. No i tam to nawet nie jest drugie tyle, to będzie mniej, tam może z dziesięć piętnaście słupków. Potem z tej strony, no tu będzie z dwadzieścia dwadzieścia pięć. No i potem tylko przód. No i sąsiad mnie namawia, że jak już przód będę robił, żeby tą bramę wymienić. No zobaczymy, albo ta zostanie, tylko się przerobi, żeby furtka była, wiecie, w linii, nie? I trochę bardziej bym ją cofnął, bo często grzybiarze mi stają na samym wjeździe. To Lublinem jest ciężko wywinąć. To ja wolę ją cofnąć dwa metry do środka tamtego podwórka, to tej drogi to mi tam przecież nie szkoda. A będzie łatwiej zawijać, bo tak to jest ciężko. Jak ktoś mi tam zastawi, że przy samej drodze po drugiej stronie postawi, no to ciężko jest wywinąć, trzeba na dwa razy. Się ogrodzi, to skończy wam się chodzenie za płot. A które wtedy będą wylatywały, to się loty obetnie i będzie porządek w końcu. A proszę, kogut dalej z perliczkami chodzi, on to cały czas. Ale właśnie na razie nie podcinam tych lotek, bo dużo osób pisało, podetnij lotki, nie będą ci wychodzić. Będą wychodzić, no bo jak one mają przez to nie wyjść? A nawet jak jest ta siatka taka na krety, to przychodzą pod spodem, pod eprą. Nie ma sensu. I tylko to by powodowało tak, że ona wyjdzie i chce wrócić górą, bo dużo górą lata, i nie będzie potrafiła.
Dlatego obetnę im loty dopiero jak wszystko ogrodzę. No oczywiście mogę je trzymać tylko na wybiegu i obciąć im loty i by był porządek. No ale nie chcę tak robić. Chcę je tutaj puszczać, niech sobie latają po zielonym. O, tak a propos, pytałem się, jak nazwać tą nową kaczkę. Dużo propozycji napisaliście, ale chyba nowa będzie najlepiej, bo ona jest nowa i tak się już mi trochę przyjęło, że na nią mówię nowa. To chyba tak zostanie. Jak wam się podoba, to dajcie znać w komentarzu, a jak wam się nie podoba, to dajcie znać, jak będzie lepiej. Ale ta trójka kaczek to już u mnie zostanie, mam nadzieję, że na dożywocie, jak będzie, to zobaczymy. A ta to zawsze będzie nowa z nimi. Jak sobie pomyślę, że jutro od rana trzeba te przęsła przykręcać, to mi się słabo robi. Znaczy mi się słabo robi, jak nawet o tym nie myślę, bo dzisiaj tyle roboty poszło. A ja wiecie, niezwyczajny do ciężkiej roboty jestem i nie mam dwudziestu lat. Dobra, piłę muszę schować, o. O, liście od rzodkiewki mam. To dam królikom, niech mają. O, pojedło wywaliły, muszę im szybko nalać, bo nie wiem kiedy, bo tam przy płocie robiliśmy, żeby one nie były spragnione. Naprawdę lubią te liście od rzodkiewki, bo nawet łatka, która zwykle potrzebuje czasu, jak coś jej wrzucę, żeby zacząć to jeść, to na rzodkiewkę to się rzuca. Smacznego, jedz sobie. Dobra, już cię nie straszę. Czarny też już zajada. O, chyba chciało im się pić, pewnie już jakiś czas temu. Wywaliły, no na pewno nie rano, gdzieś tam po południu, bo coś tam się tutaj kręciłem, to bym widział. No ale już parę godzin pewnie nie mają. Jakie czubeczki mają ładne. Jaki irokez. Przy okazji wszystko im pouzupełniałem. I zboże dla, dla białej, dla tych śrutę. Pasze już mają tą dla starszych, tą jedynkę, nie zerówkę. No i dobra, częstujcie się. One wszystkie były tutaj, ale jak otworzyłem drzwi, to uciekają. Po mamie są takie strachliwe. A, przecież ja tu po słonecznik przyszedłem. No kogutek mnie tucze, no. Od tyłu mnie zaatakował łobuz jeden. Co ty z ciebie taki łobuz? Perliczka ci dała do wiwatu. To ci pomogło, ale na parę dni, a teraz znowu łobuzujesz, ale najlepsze jest to, że on innych kogutów czy kur nie bije, tylko mnie. Podsypiemy o leśnym ptaszkom, że się wysypało to nic, to kury to wydziobią przecież. Tu muszę zrobić porządek, bo teraz tu te siatki różne naodciągałem. Tą leśną to by się na złom sprzedało, tylko ona nic nie waży. A raczej do niczego mi się nie przyda, tak po prostu ją wywiozę, żeby jej się pozbyć. No chodź, chodź, bo już od godziny się kręcisz przy tej furtce. Dalej idź. Edziu, do mnie. Edziu.
No, tam idź. No, jeszcze krok. Dobra, można zamykać. Szukałem właśnie tej szarej kurki, bo malutka przy kurniku, a ona zawsze z malutką chodziła, a tu proszę, już dorosła. Chodzi swoimi ścieżkami, tylko się nie zgub. Wróć do kurnika na noc, co jest już niebawem. Bo ty jesteś szykowana dla bocianka. O ile bocianek to kogut. No tam leć, tam, dobrze. O wilku mowa, bocianek tuż, tuż obok. Tylko do lasu się wybrał. Tam do lasu dwa metry od ogrodzenia. To jeszcze nie jest źle, a tu ta nowa chałupka, co się dla nich szykuje. Znaczy dopiero się będzie szykowała. Muszę tutaj wysprzątać, wybielić, ale to na wiosnę dopiero. Już tutaj będzie ogrodzenie, to pomału się będzie myślało o jakiejś wolierze dla nich. Kogut, czy tobie się coś nie pomyliło? Ty wszędzie z tymi perliczkami chodzisz, cały czas. I nawet wam powiem, kogut już nie gania innych kogutów, jak kury pławią. Nie jest w ogóle tym zainteresowany. Chodzi sobie nawet obok, inne skaczą po kurach. No on już ma swoje lata. Dobra, bo ja się kręcę, kręcę, a tu trzeba tą jedną płytę tutaj dołożyć, żeby ten róg nie wisiał w powietrzu. Jak tam, Edziu, podoba się nowa buda? Podoba się, najbardziej to mu się podoba ten <laughs> dywanik z Lublina. W kółko na nim leży. Ale do środka też wchodzi, też śpi w środku. Ale jak tak leży, żeby sobie poleżeć, to tutaj, bo tutaj ma, wiecie, ogląd na całą sprawę, co się wyprawia, kto drogą jedzie. A nie jedzie tutaj zbyt często ktoś, ale parę samochodów dziennie, to już Edziu wie kto. No to się omyliłem. Tutaj jest płyta, tylko ona jest ciut za nisko i trzeba by ją wyjąć, podsypać piachu i podłożyć, żeby to się całkiem opierało. No ale na szczęście jest. Nawet zapomniałem o tym, czyli tu się za bardzo nie ugnie. Ona jest tak z centymetr dwa pod budą. No to dobra, jak ktoś u mnie będzie, to się to zrobi i może tu jeszcze jedną podłoży, żeby to wszystko było stabilnie, ale i tak nie jest źle. Jak tam w środku nanosiłeś już piachu, Edziu? Nie, nawet trzymasz porządek, muszę ci przyznać. Jak na ciebie, to jak te, jak te posłanie leżało na tarasie, to dużo gorzej wyglądało. A śpi w środku na pewno, bo już nieraz przyuważyłem, że jak śpi, to w środku, jak tak sobie leży, to tutaj. To ja wam powiem, że więcej piachu w chałupie mam, jak on w tej budzie się trzeba będzie do niego przeprowadzić. Albo Edzia przeprowadzić do chałupy, to będzie większy porządek. Już gdzieś poleciało tam. Pod tymi budkami jest. Szara już z malutką. Jeszcze się jej trzyma. Najmniej się z nią trzyma ta taka, wiecie, ruda. Edziu, nie ganiaj ich. Ta ruda, ale ona to jest, wiecie, już wielkości malutkiej.
Wody tu uzupełnię, bo wszystko wylały. Wiem, wiem, już trochę błota, ale to się wysprząta jutro czy pojutrze. No ale niech chociaż mają pełne, zawsze to lepiej. Mam jeszcze trochę obierek od ziemniaków. To zagotuję kurom. Zagotuję dzisiaj, będzie na jutro, jutro rano im dam. Tylko o, popiół im wysypię. Niech mają do kąpania się, a to to już rzeczywiście błoto się zrobiło. Trzeba im to wysprzątać tam. Dzisiaj czy jutro. Bardzo lubią się tu kąpać. No, co to tu wyszło? Zawsze coś z ziemi wygrzebią. No to to na pewno nie moje. Przeszedłem się po podwórku, patyków trochę pozbierałem i obopólna korzyść. Podwórko bardziej czyste, czystsze chyba się mówi. No i ma się na czym zagotować. No dobra, coś grubszego wrzucę. Niech się gotuje. Gęsi się plukają jeszcze, ale maluchy już się zeszły, można pozamykać. Zawsze to coś do przodu. Edziu, nie pchaj się tutaj. Edziu! Edziu, no przesuń się. Wszędzie musisz tego swojego nosa wstawić, no chodź. Bo cię tam zamknę. Będziesz miał. O, miarkę wezmę, to nie zamoknie może. Myślałem, że te też zamknę, a one tu latają dalej. No to latajcie sobie ile chcecie. Pół godzinki minęło i te się zeszły. Edziu, poczekaj. O tak, leć tam pod łatkę, a ja sobie tutaj spokojnie zamknę. I zamknięte. A Edziu na swoim posterunku. Cała reszta też już byście się mogli zejść, bo ja dzisiaj to naprawdę już nie mam siły. Trochę się dzisiaj narobiłem. No dawajcie, dawajcie, do kurnika, do kurnika. Idźcie, idźcie. A parę osób pisało, żeby zrobić światło w kurniku. No taki jest plan, teraz zbieram na elektryka, żeby samemu tego nie podłączać, tylko ktoś, kto się na tym zna. I zrobić światło i w kurniku, i w garażu. Jakieś gniazdka może tutaj zewnętrzne, może tutaj taki halogen, jaki mam przed chałupą. Taki na prąd, to on dobrze świeci z czujką ruchu. No ale to pomału, nie wszystko naraz. Na razie to ogrodzenie się robi. No ale dobrze by było jeszcze na tą zimę to zrobić. No muszę zadzwonić, jeszcze zobaczyć, jak tam z terminami pan będzie miał. Bo ten, który mi tutaj zakładał elektrykę w chałupie, to jestem super zadowolony. Muszę do niego zatelefonować. No wchodźcie, wchodźcie, bo jeszcze muszę zmontować gniota. Dopiero się będę mógł położyć. No idź tam, do kurnika.
No jeszcze jeden krok, brawo. To teraz trzeba policzyć, czy wszyscy są. Bocianek jest na swoim miejscu. Pisklaki też są trzy. No i dobra, to liczymy. No i wszyscy są, czterdzieści trzy sztuki. Tutaj mamy nową koleżankę. A patrzcie, gdzie malutka się zapakowała. O tutaj, obok pisklaków. No w ten sposób to zawsze trochę je ogrzeje. Tak sobie wymyśliła, na kwadratowej grzędzie dzisiaj. Dobra, zamykamy. W miarę szybko mi się dzisiaj zeszły. Można lecieć montować tego gniota. Już się przestraszyłem, że czwartej kaczki nie ma. No ale czwarta jest, to. Tutaj, w środku. Dobra, wszyscy są. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja zapraszam na jutro na siódmą rano. Aha, taka jedna rzecz, bo zobaczyłem, że jakieś tam ptaszki się nagrały w tym karmniku. To jak ktoś się zna i rozpoznaje, to może mi napisać w komentarzu, co tam się nagrało. To ja będę miał mniej szukania, zawsze to mniej roboty. A jak ktoś się zna, to napisać mu komentarz z nazwą, to jest, wiecie, pięć sekund. Dobra, ja już lecę to montować i spać, bo jutro od bladego świtu musimy zakładać te, te przęsła, a ja już czuję, że każdy mięsień mnie będzie jutro bolał, każdy co do jednego. Dobra, na razie, cześć! I znowu trochę mniej.